Teraz udało się.
It will go around 1,800 to 3,000 US, depending on the space and small place like mine, 1,800 US.
For a small place. Okazało się, że menu jest w języku tutaj lokalnym i <laughs> nie mamy żadnego pojęcia, co możemy zamówić. A dobra, słuchajcie, są dwie pozycje, albo trzy nawet po angielsku. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, kolejny dzień w Hongkongu. Ze mną dzisiaj jest moja koleżanka Paola, słuchajcie, z Meksyku, którą poznałem w Tajlandii i idziemy na jedzenie. Zapraszam do oglądania. Ja pieprzę, takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Patrzcie na to. Jesteśmy w końcu na wyspie, która nazywa się Hongkong. Tutaj podobno jest dobre jedzenie, gdzie codziennie jest kolejka, tak więc będziemy próbować tutaj lokalnego, można powiedzieć, street foodu w Hongkongu, moi drodzy. Nie wiem, co serwują, ale zobaczcie, ile tutaj jest ludzi. To chyba coś popularnego. Ani ja nie próbowałem tego wcześniej, ani koleżanka, tak więc będzie wesoło. Okazało się, że menu jest w języku tutaj lokalnym i <laughs> nie mamy żadnego pojęcia, co możemy zamówić. A dobra, słuchajcie, są dwie pozycje, albo trzy nawet po angielsku. Dostaliśmy taką kanapeczkę z... What is in, a, słuchajcie, jajko i mięsko. A oprócz tego jeszcze będziemy mieli taką zupkę. Dosiedliśmy się tutaj do jakichś dziewczyn, do stolika i wcinamy. Smacznego. To jedzenie wygląda fantastycznie. I okazało się, że jest jednak bardzo popularne. Ma 700 opinii na Google, 3,9. Można powiedzieć, że powyżej 4 jest dobrze, ale może ludzie są jakoś bardziej tutaj roszczeniowi. Taka okolica, można rzec, jakby tajski taki street foodzik. W dzisiejszym odcinku pokażę wam troszkę ciekawych rzeczy na wyspie Hongkong. To jest jedna ze świątyń w okolicy, ale postaram się wam pokazać dzisiaj jak najwięcej. No i oczywiście podpytam koleżankę o życie w Hongkongu. Pierwsza z atrakcji w dniu dzisiejszym, będziemy tutaj sobie spacerować po okolicy. Jest to, słuchajcie, park o nazwie Victoria Park. Zobaczymy, co ciekawego tutaj. O, zamknięte. Słychać.
Zatem kilka informacji na temat tego miejsca. Jest to Victoria Park. Jest to największy park na całej wyspie Hong Kong Island. I tutaj trzeba doceniać to, że jest zielono i są parki, bo uwierzcie mi, w tej betonowej dżungli człowiek czasami chciałby wejść właśnie do takiego parku i troszkę się zrelaksować, bo dosłownie rzut beretem za wyjściem jest nic innego jak beton. Tutaj jest ta część Kowloon, na której ja mieszkam w hostelu i dosłownie ten tutaj budynek, co jest taki na dole bardziej brązowy. Mieszkam jakieś 3 minuty spacerem od tego miejsca. Bardzo ciekawy widok. Jachty, dobre samochody i nieco natury. Dodatkowo to jest jedno z nielicznych miejsc tutaj, gdzie można słyszeć ptaki, bo wszędzie są budynki, więc mamy farta, jeżeli chodzi o dzisiejsze odgłosy. A dodatkowo pokażę Wam dość ciekawe miejsce. Tutaj macie taką wydzieloną przestrzeń dla takich łódek. Tutaj sobie można w ten sposób pośmigać, co by nie było nudno w życiu, a tutaj panie sobie robią trening. No i po krótkim spacerze docieramy do Times Square. Tutaj w Hongkongu. Jest to Times Square Hongkongu, moi drodzy, nic innego. Tutaj macie nawet napisane. Ogromny budynek, ale powiem wam, że zbiera się troszkę na sztorm, bo zaczyna mocno wiać i dodatkowo chyba będzie padało. Tak więc wsiadamy w ding-dinga, moi drodzy, jak to się nazywa, taki ten właśnie podwójny tramwaj i będziemy jechali zwiedzać dalej. A uwierzcie mi, jest co tutaj zwiedzać. Moi drodzy, piętrowy tramwaj, ale jaja. Jedziemy. Ciekawe, czy się zmieszczę. Taki tramwaj nazywa się Ding Ding, bo za każdym razem, kiedy przyjeżdża, to robi taki właśnie dźwięk. Ding Ding.
No i docieramy do miejsca chyba, które każdy z Was zna, czyli Monster Buildings. To jest takie miejsce, gdzie wszyscy tutaj sobie przychodzą, robić fotki. Tutaj macie te wielkie budynki i są tak ulokowane, że jak staniecie po środku, to naprawdę, słuchajcie, można dostać klaustrofobii, więc idziemy się przejść. Jechaliśmy właśnie tym tramwajem dwupiętrowym, ding ding, ogólnie przejazd jest bardzo, bardzo, bardzo tani. Nieważne, ile jedziecie, no to kosztuje 3 dolary, czyli jakieś złoty 60, 70, a my jesteśmy już niemalże na miejscu. Wejście jest od, można powiedzieć, ulicy. Wchodzicie. Ło, wygląda to następująco. Patrzcie na to. Tutaj już są turyści, nie ma ich nie wiadomo ile, ale klasyka odhaczona po pierwszym dniu zwiedzania, który był taki, bym powiedział, no dobry, ale nie najlepszy. To teraz jesteśmy... Myślałem, że to trochę inaczej wygląda, bo widziałem różne fotografie na necie. O, ale jest klimat. Ciekawe, jak teraz się czują mieszkańcy, że tutaj przychodzą za każdym razem turyści zrobić sobie zdjęcie.
This is my third time this year I'm here. <laughs>
Zastanawiam się, dlaczego tutaj nazwa Monster Building została, można powiedzieć, taka zaakceptowana. No jest trochę, można powiedzieć, klaustrofobicznie. Wybaczcie, tu gościu bije kafelki z tyłu. Mówię, ciekawe, jak tutaj po prostu ludzie mieszkający po czasie sobie stwierdzają, że może to dobry biznes, bo tutaj potwierały się jakieś różnego rodzaju kawiarnie, restauracje i no są turyści, nie ma ich nie wiadomo ilu, ale są, przychodzą, bo wydaje mi się, że taki punkt, jak jesteście w Hongkongu, to tutaj przychodzą wszyscy. No mordo, ja to nagrywam, a ty chłopie mi kafelki bijesz. Co za ludzie. Moi drodzy, pierwsze pytanie do mojej koleżanki. Jak się mieszka tutaj w tym mieście? So, hey, how is living in Hong Kong?
Hey. Overwhelming at times, as you can see. But it's really a cool city. It's quite nice. It has a lot of good places to eat, a lot of nature if you are willing to travel a little bit outside the main city, but also a lot of really nice like cultural stuff to do around here. Skyline is amazing, and yeah, people is really good. So overall, Thumbs up Hong Kong.
The second question, is it expensive?
Yeah. Very, very. If you don't make good money, don't come to Hong Kong because you'll end up living, and not even here because this place is actually expensive.
So you think how much is a flat in one of these buildings?
I've checked actually, it's around 1,000, 1,400 US per month.
And do you think how many meters is it? It's like
Like 40 square meters, probably even smaller than that.
40 square.
Yeah.
It's not that bad actually.
<laughs> Or yeah, well, yeah, the ones that are really bad are the cage buildings, like the ones that people are literally in little cages and just have like one bed and that's
And it's also expensive because I guess it's in the city center.
yeah, this is well close-ish to the city. It's in the mainland, the main island anyway.
So the normal price for a flat in Hong Kong, how much it will be?
So it will go around 1,800 to 3,000 US, depending on the space and small place like mine, 1,800 US.
For a small place.
And oh, I have no clue.
And how many square meters?
That must be like 50 probably. No, not even 47, 40. It's yeah, something like that.
Thank you so much.
Yeah.
No i docieramy pomału do dzielnicy finansowej. Tutaj już jest zupełnie inaczej jak to, co przed chwilą widzieliście, te Monster Buildings. Tutaj słuchajcie, zobaczcie, same drogie marki.
下一站係畢打街。 The next stop is
Idziemy zobaczyć, co tutaj słychać.
下一站是畢打街。
Pogoda dzisiaj taka, bym powiedział, specyficzna. Jesteśmy zaraz przy terminalu, skąd wypływają łodzie na pobliskie wyspy. Niestety dzisiaj pogoda jest taka, bym powiedział, no specyficzna, jest troszkę mglisto oraz lekko, no nie tyle pada deszcz, co można powiedzieć gdzieś tam kropi. Nie ma tragedii. Fajnie zobaczyć, myślę, Hongkong w takich różnych odsłonach i zachmurzone. Miejmy tylko nadzieję, że jeszcze później wyjdzie słońce, a my idziemy zobaczyć, co słychać właśnie w dzielnicy finansowej, tej zdecydowanie droższej, właśnie na wyspie Hongkong. A jakbyście tęsknili bardzo za takimi filipińskimi smakami, tutaj klasyczna restauracja, sieciówka Jollibee. Moim zdaniem jedna z gorszych, kiedykolwiek jadłem, ale Filipińczycy uwielbiają i wszędzie, gdzie ludzi z Filipin jest mnóstwo, czyli na przykład Emiraty, albo tutaj w niektórych krajach właśnie Azji Południowo-Wschodniej, Jollibee będzie wszędzie, czyli będzie dużo Filipińczyków, a jedzenie tutaj jest tragiczne. Ale tak wam tylko mówię, jakbyście kiedyś tęsknili, no to nie wiem, może wy macie jakieś lepsze opinie na temat tego jedzenia, ale ja niekoniecznie. Jedna z popularniejszych chyba atrakcji tutaj na wyspie Hongkong, można powiedzieć London Eye w Hongkongu. Niestety teraz pogoda nie rozpieszcza i niestety nie ma dobrej widoczności z tego miejsca, żeby podziwiać, jak wygląda ta betonowa dżungla. Dzisiaj sobie tak trochę krążymy, można powiedzieć. Trochę bez celu, a troszkę gdzieś tam mamy w planach zobaczenie pewnych rzeczy właśnie na tej wyspie. Ta moja część jest zupełnie inna i powiem wam, że fajnie zobaczyć ten Hongkong z dwóch stron. Tutaj jest tak bardziej, bym powiedział, uporządkowanie, bardziej biznesowo, więc jak macie możliwość na przykład spać na tej części Kowloon, a przyjeżdżać tutaj sobie na Hongkong, to bez żadnego problemu. Tutaj, słuchajcie, są dwie stacje chyba tylko i wyłącznie, albo jedna stacja, jesteście już na drugiej wyspie. Przejazd was będzie kosztował kilka złotych, a będziecie mieli zupełnie inne widoczki. Tutaj te wieżowce wyglądają no nieco inaczej, są bardziej nowoczesne. Wiadomo, dzielnica finansowa wymaga, aby to wszystko wyglądało. Co zauważyłem? Te samochody, dużo bardzo drogich aut. Tesla, to chyba jakiś Bentley. Nieźle. To jest komisariat policji przerobiony na taką artystyczne miejsce, bym powiedział. Kawiarnię. To jakieś chyba rysunki. Wydaje mi się, że tu gdzieś jeszcze powinny być murale. Ekipa telewizyjna. Zaraz jakiś wywiadzik dam. Już jeden raz, słuchajcie. Wywiady były ostatnio w japońskiej telewizji. A my zaraz zapytamy koleżanki mniej więcej o koszty życia w Hongkongu. So <laughs> the last question, how much money do you need?
Hi.
I mean, people need to live in Hong Kong, like a minimum
I would say at the very least 4,000 US monthly to make the basics: rent, food, transport.
4,000, just rent, food and basics.
Yeah. Average, like normal good income, I would say between 6 and 8K.
Just to Yeah, USDs.
US dollars. So it's not that cheap.
No, it's not. It's not cheap at all. There's nothing cheap here.
It's not the place for everyone.
No, like just a haircut for my dog, it's like 40 to 50 US, depending on what he needs done. Like that's more than I pay for myself in other places. So yeah,
Yeah, it's crazy. I remember because the haircut for me, it was like 80 US dollars.
yeah,
That's insane.
it is insane.
But it's beautiful. And you recommend people to live if they have a chance.
It's a cool city. I recommend people to visit if they have a chance.
<laughs> To not live.
Live, live is for the braves.
<laughs>
<laughs>
Okay, thank you so much for the interview today.
Ciao. <laughs>
Tutaj w ścisłym centrum możemy znaleźć, można powiedzieć, taką tutaj dzielnicę murali, taką bardziej, bym powiedział, artystyczną. Tutaj jest jedna z właśnie ulic pomalowana, ale przejdziemy się nieco dalej. To jest, słuchajcie, chyba Hollywood Boulevard i dalej tutaj, idąc w lewo, powinno być takich murali nieco więcej. Tutaj mamy jeden, ale to co mam zaznaczone na mapie, jeszcze chyba dwie uliczki stąd. O, to akurat trafiliśmy na mural, który powstaje w tym momencie, ale to bardziej taki mural chyba do restauracji należący. Muszę przyznać, że jednak Hongkong to bardzo ciekawe miejsce do odwiedzenia, tak powiedziała koleżanka. Może nie do życia, ale żeby odwiedzić, to raczej tak. No i na pewno z tego miejsca chciałbym jej bardzo podziękować za możliwość tutaj, że tak powiem, wystąpienia na kanale i odpowiedzenia na kilka pytań. Już pojechała dalej, można powiedzieć, do siebie, a ja tutaj zostałem sam i będę zwiedzał. Jak kiedyś będę zarobiony, to kupię sobie takie figurki. Według mapy już przeszedłem, czyli chyba tych murali nie ma zbyt wiele, niestety. A miałem nadzieję, że będzie tego troszkę więcej, aby to podziwiać. Ale oczywiście nic się nie stało. I idziemy dalej. Pytałem również o bezpieczeństwo i powiedziano mi, że jest bardzo bezpiecznie, niemalże jak w Japonii. Czasami można zostawić na przykład walizkę w plecach, wchodząc do sklepu, i nikt go nie powinien ruszać. Powinien zostać na swoim miejscu, więc ogólnie tutaj, jeżeli chodzi o przestępstwa, to jakoś szczególnie nic się nie dzieje. Jest to bardziej, można powiedzieć, biznesowo mocno miasto, państwo, gdzie tutaj raczej gdyby coś się działo, Byłyby srogie kary. Najbardziej zadziwia mnie fakt, że w tak rozwiniętym miejscu nadal stosuje się do takich, można powiedzieć, budynków rusztowania bambusowe. Nigdy w życiu nie spodziewałbym się, nie powiedziałbym, że będąc w jakimś Hongkongu na przykład, gdzie tych wieżowców jest tak wiele, wiadomo, strzelam, że na tych większych pewnie używają normalnych, ale póki co wszystko jest podtrzymywane albo robione na czymś takim. Ale nadal zadziwia mnie fakt, że jest tu z jednej strony tak nowocześnie, a z drugiej tak lokalnie, że gdzieś tu jakaś pani sprzedaje sobie warzywa na poboczu, więc to na pewno daje spory klimat. A tutaj ponownie udało się znaleźć zupełnym przypadkiem graffiti, ale trochę pomazane niestety. I dalej chciałem podtrzymać moją opinię, że kobiety tutaj są prześliczne, naprawdę piękne. Jest to chyba miks kobiet naprawdę z różnych krajów azjatyckich i nie tylko. Są śliczne. Jest jeszcze jedna rzecz, która mi umknęła i jestem z tego powodu smutny, ale oczywiście teraz tam się wybierzemy. Nie będę wam zdradzał, co to jest, ale znajduje się na mojej części dosłownie jakieś 3-4 minuty spacerem od mojego hostelu. Jeszcze jedna sprawa co do kosztów życia. Mi się wydawało, że tak, no, patrz jaka fura. Tak 10-12 tysięcy starczyłoby na, że tak powiem, przeżycie, no ale okazało się, że najtańsze takie mieszkania, jak tam gdzieś Monster Building, czy tam jeszcze dalej za centrum, daleko bardzo od centrum, w niekoniecznie najlepszym standardzie, to trzeba zapłacić za wynajem około 5-6 tysięcy złotych. To jest takie w ogóle minimum, minimum. Tutaj koleżanka powiedziała, że ona płaci no prawie 2000, czyli to jest na dzień dzisiejszy jakieś 8,5 tysiąca złotych za sam wynajem. To jest tylko i wyłącznie jeden pokój, kawalerka. Jeżeli chcielibyście transportować się jakkolwiek po mieście, czy to komunikacją, czy czasami taksówką, plus jakieś jedzenie, no to tak jak powiedziała, że no minimum te prawie 16-17 tysięcy złotych trzeba mieć na takie bardzo skromne życie, bo mówię, prawie 8-9 zapłacicie tylko i wyłącznie za Jakieś mieszkanie, żeby wynająć. Tak więc no, a jeszcze, jeżeli chcielibyście ciutka jakiegoś luksusu, pójść do jakiejś lepszej restauracji czy coś, no to już tych pieniędzy naprawdę trzeba, bo takie podstawowe rzeczy, których nie odczuwamy jako turysta, czyli na przykład wizyta u fryzjera, wizyta u dentysty, jakieś rzeczy, jeżeli coś się stanie, no to to już kosztuje naprawdę bardzo dużo, więc no tak myślę, że ponad 20 tysięcy, jak to powiedziała, 6-8 tysięcy dolarów, czyli nawet 25 tysięcy do 30 tysięcy złotych na miesiąc, żeby na takim średnim poziomie tutaj żyć. No ale trzeba przyznać, że miasto jest bardzo ładne. Zdecydowanie można się zgubić. Ja powinienem wysiąść jakieś 5 ulic dalej na mojej stacji, ale mówię, dobra, idę metrem, idę metrem po znakach i aż doszedłem, słuchajcie, aż do końca, można powiedzieć, do samej linii brzegowej, więc niesamowicie jak to jest wszystko rozbudowane. Tylko oczywiście trzeba gdzieś tam sobie w miarę ogarniać mapę, gdzie znajduje się jakie wyjście, żeby po prostu kompletnie się nie zgubić, no bo to już któryś raz z rzędu wchodząc do metra, czy wchodząc do galerii handlowej, to było tak mocno rozbudowane, że po prostu się pogubiłem. No ale idziemy zobaczyć bardzo ważną rzecz, a dopiero przyjechałem w sumie z tamtej części. Zobaczcie, jaka pogoda dzisiaj. Tutaj zaraz niby będzie jasno, a tutaj mgliście. Bawią się w tym Hongkongu, co? No i dochodzimy do najważniejszego miejsca, które pominąłem. Nie, to nie jest ta świnka mordeczki. Jeszcze kilka sekund trzeba przejść. Nie wiem, jakim cudem pominąłem to miejsce. A jest kultowe. Moi drodzy, nikt inny jak ten pan. Przedstawiać go chyba nie trzeba. Bruce Lee tutaj postawiony na piękny widok na wyspę Hongkong. Niebywałe. Strzelam, że tutaj w pełnym słońcu niesamowicie to musi wyglądać. Chociaż nie ukrywam, że nawet teraz, jak są takie chmury, to wygląda bardzo fajnie. Idziemy podejść bliżej, sobie strzelić selfiaka z Bruce'em Lee. Moi drodzy, mamy to. Mówię, nie wiem, jakim cudem pominąłem pierwszym razem. Teraz udało się.
Tak jeszcze dla jasności, ten Bruce Lee znajduje się tutaj, a mój hostel tutaj. Za każdym razem chodząc po tej trasie skręcałem jakoś tam w prawo i nie wiedziałem, gdzie on jest. I tak sobie myślę, kurczę, przecież on gdzieś tutaj powinien stać. Ale nie mogłem znaleźć, tak więc wszystko już jest, że tak powiem, ogarnięte. No i mordeczki, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, jestem mega wdzięczny koleżance, że udało się tam zamienić kilka słów. Tak jak widzicie, Hongkong to nie jest miasto dla każdego, nie jest miasto, żeby tutaj mieszkać, przeprowadzać się. Wielokrotnie słyszałem, że jest to bardziej miejsce, żeby po prostu przyjechać, ewentualnie zarobić pieniądze, trochę pożyć i się wyprowadzić. To jest ciężkie miejsce do życia, tym bardziej na zakładanie rodziny, ponieważ te metraże są często bardzo, bardzo malutkie, te 40 metrów. Można powiedzieć taki w miarę normalny polski metraż, ale to jest taki, można powiedzieć, troszkę już podwyższony standard, bo są też również tak zwane klatki, gdzie jest naprawdę po kilkanaście, 20 metrów i w centrum to kosztuje naprawdę, naprawdę spore pieniądze. Jeżeli macie możliwość odwiedzić, wpadajcie, tylko pamiętajcie, to nie jest najtaniej, ale da się przeżyć. Hostele są w normalnych cenach, po 25-30 dolarów za dobę, jakieś 120 zł. Jedzenie też tak się mniej więcej nastawczy na około 120-30 za dobę plus komunikacja miejska. No wiadomo, najtaniej nie jest, ale warto przyjechać. Pozdrawiam Was z tego miejsca. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Na razie.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.